Wszystkie przyciski w interfejsie Power Query wykorzystują pewne funkcje w języku M. Jak widziałeś pasek formuł, to właśnie w tym pasku formuł były te funkcje języka M zaszyte i do jakichś nietypowych zadań albo do optymalizacji swoich zapytań będzie trzeba właśnie ten język M zrozumieć, bo nie wszystko da się wyklikać. Jesteśmy na stronie pomocy języka M. Dodałem link do tej strony w notatkach. Tutaj mogę zmieniać język z angielskiego na polski i z polskiego na angielski. Dlaczego warto czytać po angielsku? Bo niestety w pomocy Microsoft często na polski jest przetłumaczone maszynowo i może być przetłumaczone w dziwny sposób, niezrozumiale. Ty czytaj jak Ci wygodniej. Tutaj mamy główną zakładkę, jak widzisz, jest przewodnik, gdzie możesz od podstaw się różnych rzeczy nauczyć. Są różne sekcje. Ważny, myślę, jest ten plik P D F, gdzie jest prawie tysiąc stron dokumentacji języka M i w tym dokumencie P D F dzięki kontrol F można wyszukiwać sobie dowolną frazę, więc jeśli korzystasz z języka M i chcesz w nim coś wyszukać, ten plik P D F będzie dobrym źródłem wiedzy. Tutaj na końcu są funkcje języka M i są różne typy funkcji. Wejdźmy na przykład i sprawdźmy sobie funkcję daty. I są tutaj wszystkie funkcje daty, bo jak widziałeś wcześniej, funkcje zostały podzielone na różne sekcje. No i niestety te funkcje różnią się od funkcji takich, jak są w Excelu, trochę inaczej są zbudowane. I często właśnie pierwsza sekcja to jest taka grupa, na przykład tutaj grupa date, pierwsza część funkcji, a po kropce jest co tak naprawdę ta funkcja robi. Czyli tutaj na przykład date month będzie nam wyciągać miesiąc z daty. I spróbujmy sobie teraz tę funkcję wykorzystać bezpośrednio w Excelu. Mam otwartego mojego Excela, tworzę tabelę, nazywam tabelę sprzedaż i importuję do Power Query. Teraz załóżmy, że z daty zamówienia chcę wyciągnąć miesiąc. Nie wiem, czy i gdzie jest ta formuła w interfejsie, być może jej nie ma, więc aby wykorzystać taki formułę języka M, najlepiej wejść w dodaj kolumnę i kolumna niestandardowa. Nazwę ją miesiąc zamówienia. Tutaj mogę już wykorzystywać formułę z języka M. Wróćmy jeszcze raz do dokumentacji. Ta formuła to było date, kropka. Tutaj widzę, że mam podpowiedzi. Month jest date month. Tabulatorem mogę sobie zatwierdzić i w nawiasie piszę pewnie z której kolumny, więc z kolumny data zamówienia. OK. Coś tutaj źle wpisałem. Powinno być raz date, a nie dwa. O tak.
I udało się wyciągnąć miesiąc zamówienia. Więc możesz sobie podglądać, jak formuły są zbudowane, jakie mają argumenty w dokumentacji i korzystać z nich bezpośrednio w Power Query. Jak również, gdy tutaj widzisz tę formułę, to możesz ją edytować. Tylko zauważ, że tutaj nie masz tylko date, month, data zamówienia, tylko masz troszeczkę dłuższą formułę. Dlaczego? Zaczyna się od równa się, a później jest formuła table add column, bo tak naprawdę dodaliśmy nową kolumnę. Tutaj po haszu jest zawsze ostatni krok, więc jak był krok, zmieniono typ, no to mamy tutaj kolejny krok. Tutaj jest nazwa kolumny. Jak pamiętasz, może na początku dawaliśmy nazwę kolumny. Tutaj po przecinku jest each i dopiero nasza formuła. Więc przed każdą formułą musi być kilka elementów, które pozwolą z nich skorzystać. Tutaj pojawił się jeden problem, mianowicie zysk jest wartością tekstową. Dlaczego? Ponieważ zamiast przecinków separatorami dziesiętnymi były kropki. Aby to zmienić, jednym rozwiązaniem jest zamiana tutaj kropek na przecinki, czyli zamień wartości, wartość do znalezienia kropka, zamień na przecinek. I teraz zamiana typu danych na liczbę dziesiętną. Zamieniła się, ale jest inny sposób. Ten krok usunę. Zamieniam na liczbę dziesiętną, ale dodaję tak zwany argument culture. Argument culture mówi nam, z jakiego języka ma zaciągnąć różne, nie wiem, numery dni tygodnia, godziny, typy danych i tak dalej. W culture polskim pewnie separatorem dziesiętnym byłby przecinek, ale już w amerykańskim będzie to kropka, więc tutaj dodaję sobie przecinek. Mam argument culture i culture amerykański jest U S N, polski jest P L P L. Zamieniam i rzeczywiście mi dostosowało. Więc dzięki właśnie argumentowi culture można zamienić kropki na przecinki. Jeśli bym chciał, jeśli bym miał wszędzie same kropki, bym mógł tutaj napisać culture U S N i zamienić wszędzie typy z tekstowych na liczbowe. Na przykład tutaj widzę, że jest type number, skopiowałbym sobie i tutaj zmienił na type number. Możesz robić jak Ci wygodniej. Ja tutaj zamieniłem typ. Jak widzisz, mam tutaj kolejne kroki, mam w nich wpisane kolejne formuły. O, tutaj na przykład bym mógł, jeśli bym miał kilka tabel, mógłbym sobie podmienić nazwę tabeli i też by mi to zaciągnęło. Ale w sekcji widok mam coś bardziej złożonego, mianowicie edytor zaawansowany. I teraz w edytorze zaawansowanym mam wszystkie moje formuły. Mogę wszystkie formuły edytować, dopisywać ręcznie formuły, jeśli jestem wystarczająco zaawansowany. Mogę zrobić też tak, że nie wiem, ja na innym komputerze albo ktoś chce sobie przekształcić dane, więc mogę mu po prostu wysłać cały ten tekst, powiedzieć, żeby wrzucił do edytora zaawansowanego i te same przekształcenia mu się wykonają. Więc może ten kod pomagać w przekształcaniu danych, możesz po prostu od kogoś skopiować sobie linijkę i spróbować wstawić. I jest pewna zawsze taka sama składnia tego, czyli zawsze rozpoczyna się od let. Później są kolejne przekształcenia, więc tutaj widzisz, że jest podane źródło, Jest dostosowany typ i zawsze jest formuła na źródło i dostosowanie typu. Każda tutaj kończy się przecinkiem ta linijka, więc musisz pamiętać o przecinku, bo ja często zapominałem przecinka i później pojawiał się błąd. No i po tym źródle i dostosowaniu typu, typy danych możesz też w dokumentacji sobie posprawdzać i dostosować jak Ci wygodnie. Są kolejne kroki. Czyli pierwszy krok to było dodanie kolumny niestandardowej. Rzeczywiścieśmy tę kolumnę niestandardową dodawali. I tutaj, tak jak mówiłem, zawsze jest formuła table i co ma się z tą tabelą stać. Tutaj było add column, dodaj kolumnę. Tutaj transform column types, bo zmienialiśmy typy kolumny. Tutaj jak się ta kolumna nazywa i co ma się z nią stać. Tutaj jakieś typy, więc już argumenty tej funkcji. Jak widzisz, funkcje mogą być zagnieżdżone, bo tutaj funkcja data była w funkcji add column. Gdy wszystkie przekształcenia się kończą, na końcu już nie ma przecinka, jest in i ostatni krok. Ostatni krok jest taki i to jest tak naprawdę, który element ma zostać pokazany. Jeśli bym dał ostatni krok, dodaj kolumnę niestandardową, czyli tutaj in, dodaj kolumnę niestandardową, ostatni krok by nie został wykonany, tutaj by się troszeczkę popsuło i bym miał tutaj całe zapytanie w jednym. Wrócę do edytora zaawansowanego, zmienię tak jak powinno być i już mi się ładnie tutaj rozłoży. Widzę wszystkie kroki. Jeśli chcesz w zaawansowany sposób modyfikować swoje zapytania, edytor zaawansowany okaże się przydatny. Okaże się przydatny również, jeśli będziesz pobierał z folderów, będą jakieś dodatkowe pomocnicze funkcje, wtedy często, żeby coś sobie dostosować, edytor zaawansowany będzie konieczny.